Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kompson, a dzisiaj mamy wtorek, czyli Sylwester, czyli Nowy Rok. Składam wam najserdeczniejsze życzenia, oczywiście szczęśliwego Nowego Roku, żeby wszystkie wasze, jakby to powiedzieć, wszystko to, co postanowiliście, to co ma się spełnić w roku 2014, no to niech się spełni. Oczywiście udanego Sylwestra, dobrego imprezowania, a my teraz przechodzimy do 12 odcinka z kariery z zawodnikiem. Jak widzicie, mam już 77 overalla. Jedziemy mecz z... Poczekajcie, zaraz wam powiem z kim. Z Readingiem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Musimy to oczywiście wygrać. Pewnie to będzie ciężki mecz, ale no nic. Zaraz zobaczymy. Jeszcze tutaj macie bramkarza na arenie. O, zdobyliśmy jakieś punkty. No i cóż, zapraszam was do skrótu. Minuta trzecia, oddaję strzał zza pola karnego, no i niestety obok bramki. Minuta 10, ponownie próbuję strzelić zza pola karnego, lecz tym razem bramkarz broni. Minuta 30, Reading ma rzut wolny i uwaga, Drenthe strzela i mamy gola. Nie no, żartowałem. Nic z tego nie wyszło. Akpan w polu karnym, uwaga, Akpan strzela, ale DGA broni to. Tak jak mówiłem, mamy rzut rożny i uwaga, Anselmo Ramon uderza z główki, lecz na szczęście nasz obrońca wybija piłkę z bramki. Jak widzicie, tutaj od razu ruszamy z kontrą, podanie prostopadłe do mojego kolegi z zespołu, on tutaj trochę biegnie, zagrywa do mnie i uwaga, mamy pięknego gola, ponieważ strzeliłem bramkę i mamy wyniki 1-0. To już mamy drugą połowę, wrzucam piłkę w pole karne, jakimś cudem piłka trafia do naszego kolegi z drużyny, on oddaje strzał, lecz niestety bramkarz to broni. No i mamy minutę 69. Przypadek nie sądzę. Jak widzicie, wrzucam w pole karne, lecz niestety akcja nam jakoś nie wyszła. Okej, mecz z Readingiem zakończony wynikiem 1-0. Strzeliłem bramkę w 42 minucie. Ocena meczowa moja wynosi 9,2. I teraz oczywiście przechodzimy do drugiego meczu w tym odcinku, czyli gramy z Nottingham Forest. No nic, niestety musimy przesymulować to spotkanie. No i nie było mnie na murawie i to było pewne, że przegramy. Przegraliśmy 2-1, a tym razem zapraszam was do okienka transferowego.
Ok, jak widzicie, mamy okienko transferowe, to troszeczkę może potrwać, więc to przyspieszyłem, jak widzicie. No i jeszcze wam składam tutaj ponownie życzenia szczęśliwego nowego roku. Za dużo nie pijcie, pamiętajcie, bo następnego dnia wam głowa padnie. <laughs> Zresztą, co wam tutaj jeszcze powiedzieć? No ogólnie szczęśliwego nowego roku. No i jak widzicie, teraz jedziemy już kolejny mecz, tym razem z Danią. Okej, mamy minutę szóstą, pierwszą akcję Danii, wrzutka w nasze pole karne, ale na szczęście nasi obrońcy na posterunku. Tu już mamy drugą połowę, kolejna ładna akcja Danii. My w tym meczu tak naprawdę nie mieliśmy nic do powiedzenia, wrzutka w pole karne i Bendtner strzela gola. Wynik 1-0 dla Danii. Tym razem akcja Polaków, jak widzicie, oddaje strzał finezyjny, lecz niestety tylko poprzeczka. Ponowna próba Polaków. Tutaj dostałem ładne podanie prostopadłe, próbuję znowu strzelić, lecz niestety ponownie mi to nie wychodzi. Ostatnia akcja w tym meczu, oddaję strzał, lecz niestety minimalnie obok bramki. Niestety, ale spotkanie z Danią przegrywamy wynikiem 1-0 po bramce z główki Bendtnera. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trwał on prawie 5 minut. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, udanego Sylwestra trzeci raz. <laughs> Na razie.